Jak prawidłowo podać wino czerwone? Przede wszystkim powinniśmy zadbać o jego temperaturę. To powinno być 16-18 stopni dla win czerwonych. Pamiętajmy o tym, że po otwarciu wina mamy jedynie 1 cm styczności wina z powietrzem. Przelejmy wino do karafki po to, żeby je odpowiednio dotlenić. Ono będzie zdecydowanie wtedy smaczniejsze. Niektóre z win posiadają w sobie osad. Dlatego też powinniśmy oddzielić osad od wina, stosując karafkę. Otwieramy wino tak jak we wcześniejszym odcinku. Wyciągamy korek. Sprawdzamy, czy jest nieuszkodzony. Następnie nad świecą przelewamy wino do karafki, obserwując, czy nie dostaje nam się osad do środka. Już w tej chwili nam się ukazuje odrobinka osadu, więc kończymy wlewanie i możemy wino podać do kieliszka.